Tu Kielce.
Świętokrzyska Sieć Aktywności Młodzieżowej Synergia inicjuje debatę na temat przyszłości naszego województwa. Mój pomysł na region świętokrzyski to wzmocnienie Kielc jako silnego ośrodka akademickiego, który będzie ściągał młodzież z innych województw.
Ja uważam, że w tym województwie jest olbrzymia przestrzeń do zagospodarowania przez młodych, kreatywnych i ambitnych ludzi. Więc mój pomysł na to województwo polega na tym, aby tych ludzi zachęcić wszelkimi możliwymi sposobami, aby tutaj chcieli zostać i rozkręcać swoje mikro i małe przedsiębiorstwa.
Otóż mój pomysł na rozwój regionu to inwestycje w młodzież, która za kilka, kilkanaście lat będzie kształtować rzeczywistość wokół nas.
Mój pomysł na przyszłość regionu to rozwój turystyki.
Mój pomysł na rozwój regionu to wsparcie rozwoju młodzieży z małych miejscowości poprzez wyrównywanie ich szans edukacyjnych oraz wspieranie talentów w świetlicach środowiskowych, w klubach młodzieżowych oraz w domach kultury.
Niesamowite miejsce, rewelacyjni ludzie, piękne kobiety, Buskowianka, super natura, wszystko, czego dusza zapragnie.
Że przede wszystkim gospodarka, gospodarka, gospodarka.
Mój pomysł na przyszłość regionu to zmiany w systemie edukacji i większe wsparcie dla edukacji pozaformalnej.
Polityka proinwestycyjna to hasło, które powinniśmy wszędzie podkreślać, a które u nas tak naprawdę kuleje.
Albert Einstein mówił, że szaleństwem jest robić te same rzeczy i oczekiwać innych rezultatów.
Powinniśmy zrobić wszystko, nawet stanąć na głowie, żeby rozwijać nasz region.
Przygotowanie gruntów. Drugie to przygotowanie innych zachęt, typu m.in. polityka podatkowa, czy cała oferta przygotowania pracowników.
Popatrzenie na nasze stare problemy w zupełnie nowy sposób.
Większe zaangażowanie w praktyczne umiejętności, a mniej teorii.
Potrzebujemy więcej współpracy międzynarodowej.
I trzecie przede wszystkim promocja tego, bo nic przez promocji nie uda się sprzedać, mimo że jest najlepszym produktem.
I zrobienie poważnego rachunku sumienia, czy to, co robimy, jest dobre.
Pozwoliłem spisać sobie kilka haseł, które są istotne z punktu widzenia rozwoju województwa świętokrzyskiego moim zdaniem.
Mam taki pomysł, żeby województwo świętokrzyskie stało się Europejskim Centrum Tras Rowerowych.
Po pierwsze, Świętokrzyskie czaruje na co dzień i to jest parafraza do tego hasła Świętokrzyskie czaruje, poleć na weekend.
Jestem młody i stawiam na młodzież.
Przede wszystkim inwestycje. Inwestycje, które są inwestycjami prywatnymi ze wsparciem Samorządu, jednostek samorządu terytorialnego przy wykorzystaniu targów Kielce.
Stawiam na wszelkie ośrodki spotkań młodzieży, gdzie można ciekawie spędzić czas.
Życzyłabym sobie większej otwartości tego miasta. To się oczywiście samo nie stanie i bardzo ja i inne osoby tutaj aktywne, szczególnie na polu antydyskryminacji, staramy się uczynić.
Nawigator inwestora, gdzie inwestor będzie w stanie dowiedzieć się krok po kroku, w jaki sposób zainwestować w Kielcach.
Więc po pierwsze musimy przestać czekać na księcia na białym koniu, jakiegoś polityka, który nagle właśnie tutaj ściągnie inwestorów i przywiezie wagony z pieniędzmi.
Edukacja, edukacja nieformalna, pozaformalna, edukacja związana z prawami człowieka.
Po drugie, musimy wyzbyć się kompleksu wobec świata zewnętrznego, bo nie jesteśmy od nikogo ani gorsi, ani głupsi.
Współpraca uczelni wyższych. Mam tutaj na myśli Uniwersytet Jana Kochanowskiego oraz Politechnikę Świętokrzyską.
I niech współpraca świata nauki ze światem biznesu w końcu stanie się faktem.
Zostaw nasze ludzkie zalety i wady, daj byśmy nie byli jako te owady, obojętni sobie wzajem wrodzy obcy.
Mój pomysł na przyszłość naszego regionu to rozwój współpracy międzynarodowej i transfer dobrych praktyk.
Więc to, o czym mówię, to jest solidarność społeczna. Jeżeli będziemy solidarni wobec siebie, wobec świata, damy sobie wszystkim radę.
Proponuję również hasło, ponieważ zajmuję się PR-em na uczelni. Świętokrzyskie, inwestujemy w Ciebie.
Skorzystanie z potencjału młodych osób, które mieszkały wcześniej za granicą, a teraz wróciły do naszego województwa.
Mój pomysł na przyszłość regionu to badania naukowe i innowacje w farmacji, w medycynie.
Mój pomysł na rozwój naszego regionu to przede wszystkim wsparcie i rozwój kompetencji społecznych i obywatelskich młodzieży, ale i nie tylko młodzieży.
Just do it, czyli po prostu zróbmy to.
Tylko poprzez rozwój tych kompetencji jesteśmy w stanie wpływać na zmianę naszej świętokrzyskiej mentalności.
Mój pomysł na rozwój regionu świętokrzyskiego to wsparcie dla firm, które zainwestowały w naszym regionie i ich rozwój.
Yes, we can.
Przyszłość województwa świętokrzyskiego to nie tylko rozwój Kielc.
A tylko poprzez zmianę tej mentalności będziemy umieli cieszyć się małymi sukcesami i dużymi sukcesami, jakie w naszym regionie już mają miejsce i jakie będą dalej miały miejsce w przyszłości.
Stwórzcie program na rzecz sfinansowania pomysłów młodych ludzi, które będą kreatywne, innowacyjne, pozwolą realizować marzenia, pozwolą się odważyć na sfinansowanie rzeczy, które nie mieszczą się w standardowych ramach.
O nominację wnioskuję dla doktora Bartłomieja Zapały.
Prezydent Starachowic Marek Materek wyraził zaciekawienie moimi pomysłami na rozwój regionu świętokrzyskiego. Postaram się więc zaspokoić tę jego ciekawość.
Przyszłość województwa świętokrzyskiego to suma rozwoju poszczególnych ośrodków miejskich w naszym regionie.
Uważam, że szansą na rozwój regionu świętokrzyskiego są przede wszystkim jego mieszkańcy, ale pod warunkiem, że będziemy sami potrafili się troszeczkę zmienić.
Nacisk na innowacje odnawialne źródła energii, dalsza współpraca uczelni wyższych z lokalnymi przedsiębiorcami
Potrzebne jest nam otwarcie na świat i zbudowanie jak największej liczby międzynarodowych powiązań. Zbudowanie przekonania, że Kielce mogą stać się centrum naszej aktywności, że nie będziemy potrzebowali wyjeżdżać, by dobrze obserwować i uczestniczyć także w tym, co dzieje się poza naszymi granicami.
i najważniejsze, rozbudowanie społeczeństwa obywatelskiego. To są filary, na których powinniśmy budować naszą przyszłość.
A wtedy, jeśli wykażemy się odrobiną otwartości, łatwiej nam będzie dostrzegać ciekawe pomysły, ale łatwo nam będzie także dostrzec, że dobre pomysły mogą zrodzić się także i u nas.
Składam propozycję dla pani wojewody, żeby zaprosiła do siebie marszałka naszego województwa i prezydenta Kielc, żebyśmy zaczęli załatwiać sprawy wspólnie, żebyśmy razem próbowali dokonać pięknych, cudownych rzeczy.
Szukajcie niemożliwych pomysłów i niemożliwych realizacji. To tam czai się pomysł na rozwój województwa świętokrzyskiego.
Serdecznie pozdrawiam.
Już niedługo w mieście Kielce na Wzgórzu Zamkowym Antykonferencja odbędzie się, bo są powody. Każdy kreatywny człowiek młody niech da pomysł na rozwój regionu i do przodu przed siebie oby. Synergia to energia, czyli siła, ludzie młodzi. Jak cię to obchodzi, to zapraszamy. 29 kwietnia, porozmawiamy, czas nastał, godzina 16, Kielce, centrum miasta, ta.